Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Milka_Zaw, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić slajma. Do tego potrzebne Wam będą jakaś miseczka, szklanka, klej przeźroczysty, klej w płynie przeźroczysty lub kolorowy, obojętnie, jakaś łyżeczka lub coś do mieszania, pianka do golenia lub krem do golenia i Perwoll. Okej, to zaczynamy. Najpierw potrzebna Wam będzie miseczka. Do miseczki musicie wlać tyle kleju, ile chcecie, żeby było slajma. Ja sobie wleję tak w sumie dużo, bo chcę mieć dużo tego slajma. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, teraz dodajecie pianki do golenia. Ja mam taką czarną, ale okej. I teraz to mieszacie. Dobra, teraz musicie sobie dodać Perwola, czekajcie. Dobra, wlewacie tak, no tak trochę Perwola. No i mieszacie. Czekajcie, zaraz się widzimy, jak to już pomieszam. No i tak sobie to mieszamy. Dajcie mi jeszcze chwilę. No i ogólnie po tym, jak już pomieszacie, to musicie wyciągnąć i tak pobawić się nim trochę w rękach. On będzie taki wodny, ale potem będzie taki. No i ogólnie chcę Wam jeszcze powiedzieć taką bardzo ważną rzecz. Można też slajmy robić tak, że dajesz po prostu klej i aktywator, ale ogólnie to ja nie polecam dawać kleju i aktywatoru, no bo dlatego, że po prostu, no wiecie, że potem takie te slajmy wychodzą takie niefajne, a z takiego domowego sposobu, właśnie takiego, jak ja Wam pokazałam, wychodzą naprawdę mega fajne slajmy. Jak dodacie na przykład sobie więcej pianki, to będzie bardziej miękki. Jak dodacie więcej Perwola, to będzie wodny. Jak dodacie sobie, nie wiem, jak dodacie sobie pasty, bo ja też raz dodawałam pastę, to na przykład będzie ten, to będzie taki slushy. I jak macie na przykład, i można też jakoś zrobić przeźroczystego, ale to już nie wiem. Możecie też sobie potem tam dodać jakichś rekinów i w ogóle. Więc jeżeli odcinek Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę i zachęcam Was do zaobserwowania mojego kanału, ponieważ bardzo bym chciała, no, bardzo chciałabym dobić tutaj przynajmniej 100 obserwacji. No i jak chcecie, możecie też wpadać na mojego TikToka. FP Team, FP_team_X_ekipa. Możecie też wejść sobie na mojego Instagrama, Milka_Zaw. To wszystko z mojej strony. Pa!